Czy zdarzyło Ci się kiedykolwiek odczuwać ból? Nie musisz odpowiadać nam na to pytanie. Zdajemy sobie sprawę z tego, że uczucie bólu nie dotyczy tylko osób starszych, ale również młodych. Z bólem najczęściej spotykamy się przy nagłych urazach, kiedy potrzebna jest doraźna pomoc. Inaczej jest w przypadku osób starszych i chorych, które z bólem mają do czynienia na co dzień. Z pewnością wiele razy spotkaliście się z stwierdzeniem, że leki przeciwbólowe mogą być nieskuteczne. Wtedy to rozwiązaniem, które my polecamy, jest współczesna fizjoterapia.
Kiedy trafia do nas pacjent bólowy, zawsze musimy zacząć od dokładnego wywiadu i badania pacjenta. I dopiero na tej podstawie możemy stworzyć jakąś terapię. Ta terapia jest zawsze dostosowana do konkretnego człowieka. Staramy się wpłynąć na jego konkretne ograniczenia. Często pacjenci nie zdają sobie sprawy, że tą przyczyną bólu, który się u nich pojawia, są po prostu takie nieprawidłowo wykonywane czynności życia codziennego. Często nawet nie mamy świadomości, że takie rzeczy jak pochylanie, jak podnoszenie dziecka czy ciężkich zakupów, jak podnoszenie się rano z łóżka możemy wykonywać nieprawidłowo. I tutaj właśnie potrzebny jest fizjoterapeuta, który wychwyci te nieprawidłowości i pokaże nam, jak prawidłowo je wykonywać. Mamy tutaj w Brandmedzie takie urządzenie, platformę, która służy do badania stabilności człowieka. Również na niej możemy później wprowadzić trening. Jest to trening mięśni głębokich, mięśni, które stabilizują głównie kręgosłup. Jeżeli mamy pacjenta po terapii, jest bardzo ważne, żeby dostał jakieś zadanie domowe. I to zadanie domowe jest stworzone konkretnie dla niego. Może on je wykonywać, jak sama nazwa wskazuje, w domu, po to, żeby uśmierzyć sobie ból. Fizjoterapeuta również pokazuje, jakie czynności może wykonywać, jakich powinien unikać, żeby jak najszybciej pozbył się bólu i wrócił do codziennej aktywności.
Skutecznym rozwiązaniem, którym polecają fizjoterapeuci, jest fizjoterapia manualna.
Fizjoterapeuci Brandmedu są wysoko wykwalifikowanymi specjalistami, dzięki czemu możemy zaoferować pacjentom szerokie spektrum metod dobieranych w zależności od indywidualnych wymagań każdego pacjenta. Są to koncepcje pracy oparte na dowodach naukowych z dziedziny fizjoterapii oraz pogranicza fizjoterapii sportowej i sportu zawodowego, które pozwalają dobrać odpowiednie techniki pracy, dzięki czemu terapia jest skuteczna i tak szybka, jak to tylko możliwe. Takimi metodami są m.in. terapia manualna, metody neurofizjologiczne, powięziowa terapia i masaż głębokich tkanek, elektroterapia, laser, hydroterapia, elementy jogi, pilatesu i dużo innych metod terapii. Chciałbym krótko wspomnieć o Jednej z technik terapii jest to terapia manualna. Terapia manualna jest specjalistycznym rodzajem terapii wykonywanej rękami terapeuty w celu likwidacji ograniczeń wpływających na zakres ruchu i możliwości funkcjonalne. Zawiera techniki mobilizacyjne i manipulacyjne, które w zależności od potrzeb wykonywane są na stawach kręgosłupa lub stawach obwodowych, niwelując ograniczenia i przywracając funkcję organizmu. Praktyczne zastosowanie metody terapii manualnej daje terapeutom manualnym, fizjoterapeutom wiedzę i nowe narzędzia do pracy z pacjentami z dysfunkcjami w obrębie stawów kręgosłupa, stawów obwodowych i z chorobą krążka międzykręgowego, dolegliwościami i zawrotami głowy, chronicznymi stanami bólowymi narządu ruchu i innymi występującymi u pacjenta. Jaśniej to m.in. schorzenia jak w bólach głowy i karku, bólach korzonkowych, rwie kulszowej, schorzeniach bioder oraz kończyn górnych i dolnych, migrenach, wadach postawy, zaburzeniach snu, bólach kręgosłupa. Jeśli chodzi o terapię manualną, w naszym regionie jest niewielu specjalistów, którzy się tym zajmują.
Obecnie istnieje wiele możliwości radzenia sobie z różnego rodzaju bólem i dolegliwościami, które stanowią alternatywę dla przyjmowania tabletek przeciwbólowych oraz zastrzyków. Nie sposób wymienić wszystkich, ale jest kilka, na które warto zwrócić uwagę.
Uzupełnieniem terapii manualnej i ćwiczeń są zabiegi z fizykoterapii, które stanowią alternatywę dla leków przeciwbólowych oraz zastrzyków. Dysponujemy obecnie bardzo szerokim wachlarzem takich zabiegów i bardzo dobre efekty przynoszą na przykład terapie skojarzeniowe, czyli jest to na przykład połączenie prądów interferencyjnych razem z krioterapią, które przynoszą bardzo szybko efekt przeciwbólowy. Na szczególną uwagę zasługuje nowoczesna terapia głęboką stymulacją elektromagnetyczną. Jesteśmy w sumie niewiele placówek w Polsce ma taki aparat do dyspozycji, a my jesteśmy w posiadaniu takiego aparatu o nazwie Magnetostym, który generuje najpotężniejsze pole elektromagnetyczne do walki z bólem.
Jeśli doskwiera Ci ból, to nie zwlekaj i przyjdź do kliniki Brandmed. Tutaj na pewno Ci pomogą.